Dzień dobry. Dzisiaj pada deszczyk, więc się schowałem pod namiotem. Stąd daszek nade mną. Nie wiem, czy zauważyliście, ale w tym roku czytamy w niedzielę czytania z roku A. Pamiętacie, w niedzielę mamy 3 lata czytań, czyli A, B, C i w ciągu tygodnia zmienia się nam pierwsze czytanie, pierwszy i drugi rok. I teraz co chcę powiedzieć, że zbiegło się w tym roku to, że w niedzielę czytamy Ewangelię Mateusza, którą też czytamy teraz w ciągu tygodnia. Dzięki temu bardzo często nam się te Ewangelie, szczególnie w ostatnich dniach, pokrywają. Pamiętacie, całkiem niedawno temu czytaliśmy w niedzielę przypowieść o perle i skarbie i ona dzisiaj do nas wraca. Podobnie było z przypowieścią o siewcy, która się nam w niedzielę pojawiała i w tygodniu teraz w ostatnich dniach. Tak sobie pomyślałem, że może dzisiaj nie tyle o samej treści Ewangelii, czyli o przypowieści perle i siewcy. Jeśli ktoś chciałby sobie odświeżyć, to zapraszam do niedzielnego filmiku lub niedzielnego kazania na Facebooku. Ale dzisiaj coś innego. Dzisiaj powtórka. Zobaczcie, że dzięki temu właśnie, że tak się nam zbiegają te cykle w czytaniach, możemy powtarzać. I myślę, że to jest coś, co jest bardzo ważne i cenne, nie tylko w uczeniu się czegokolwiek w życiu, czyli nie wiem, chodzeniu do szkoły i uczeniu się, nie wiem, języków, matematyki i tak dalej. Również w duchowości powtórki są bardzo ważne. To znaczy, że żeby duchowość była coraz głębsza, coraz bardziej dojrzała, prawdziwsza, potrzebne są powtórki, bo one wyciągają człowieka z takiego myślenia, że Bóg jest kimś, czy w ogóle szerzej, duchowość jest czymś, co ma mi dostarczać nowych wrażeń. Bardzo dużo ludzi, takich szczególnie na początku drogi duchowej, uzależnia swoją relację z Panem Bogiem od tego, co czuje, co przeżywa. Czyli tak bardzo upraszczając, pojawia się takie zdanie: czuję Pana Boga na modlitwie albo go nie czuję. I ludzie, którzy na przykład, nie wiem, zaczynają drogę z Jezusem, to jest bardzo indywidualna sprawa, ale nie wiem, po kilku miesiącach, może po roku, nagle stwierdzają, że już nie czują Ducha Świętego, tak jak go czuli na początku. Po pierwsze, to jest całkiem normalna sprawa, bo oprócz tego, że mamy duszę, to mamy też naszą psychikę, która tak działa, że my się po prostu pewnymi rzeczami w pewnym momencie nudzimy. No, przypomnijcie sobie na przykład zakochanie.
Bardzo intensywny czas na początku, a potem jeśli się nie wchodzi w głąb relacji, to też bardzo szybko druga osoba się nam nudzi, bo mija to coś, co było fascynacją, coś, co było bardzo emocjonalne, uczuciowe, trochę powierzchowne, a zaczyna się taki moment, w którym jesteśmy zaproszeni do wejścia w głąb. I tak samo jest z naszą duchowością. I dzięki temu, że powtarzamy sobie pewne rzeczy, na przykład teksty biblijne, czyli robimy powtórki, to bardzo ważne jest też u Ignacego w ćwiczeniach duchowych. Każdego dnia Ignacy na koniec dnia każe zrobić powtórkę z tego wszystkiego, co się przemedytowało, dlatego że człowiek wtedy skupia się bardziej na tym, co istotne, ma możliwość jakby zobaczenia jeszcze raz tego samego, tylko głębiej, a nie tylko zaliczać treści, nie tylko zaliczać wrażenia, emocje, uczucia, ale jakby wchodzić w głąb. Dlatego może warto, wykorzystując ten zbieg w czytaniach, wracać do tego, co już było. To znaczy nie szukać nowych wrażeń, nowych odkryć, tak? Super komentarz ktoś powiedział, a tamten to powiedział lepiej od tego, a ten pan w koloratce lub bez koloratki to powiedział super komentarz, a tamten to taki nudny, bo już to słyszałem wiele razy. To jest bardzo niebezpieczna postawa, dlatego że pytanie, czy my wtedy spotykamy Pana Jezusa w Słowie Bożym, czy tylko spotykamy swoje wrażenia. A jeśli spotykamy tylko swoje wrażenia, okej, samo w sobie to nie jest złe, moralnie w sensie, ale pytanie, czy to mnie prowadzi do tego, żeby być bardziej dojrzałym człowiekiem, również człowiekiem dojrzałym w wierze, i czy to mnie prowadzi do tego, że autentycznie spotykam Jezusa, czy tylko spotykam jakieś wyobrażenia o Jezusie. Jeśli te wyobrażenia nie spełniają moich oczekiwań, to bardzo często właśnie wtedy mówimy, nie spotkałem Jezusa, nie ma już Jezusa w moim życiu, nie czuję Go, modlitwa jest teraz trudna. A więc wykorzystajmy powtórki do tego, żeby się zastanowić w ogóle nad tym, na ile wchodzimy w głąb naszej relacji. I tutaj znowu na marginesie powiem, co mówię co jakiś czas, warto sobie robić post od tych wszystkich gadających głów, choćby były najmądrzejsze. Już nie mówiąc o tych najgłupszych, ale jakby dlatego, że Pan mówi do ciebie bezpośrednio w twoim sercu i jak pewne komentarze są, czy mogą być inspiracją do tego, żeby spotkać Pana Jezusa jeszcze mocniej w swoim życiu, jeszcze głębiej, jeszcze dojrzalej, tak samo te same inspiracje mogą być przyczynkiem do tego, że człowiek się rozleniwia w swojej wierze i idzie tylko i wyłącznie po nowe wrażenia, po nowe doznania, po nową porcję wiedzy, A to nie jest to samo, co nasza duchowość. Oczywiście wiedza jest fajna i potrzebna i warto czytać, uczyć się coraz bardziej, ale jakby samo to, że wiem coś nowego w duchowości, nie znaczy, że jestem bliżej Pana Jezusa. Dlatego te powtórki z jednej strony mogą być wkurzające, a z drugiej strony mogą być bardzo wielką szansą na to, żeby rzeczywiście iść do przodu w swojej relacji z Panem Bogiem. No to polecam Wam jeszcze raz lekturę dzisiejszej Ewangelii, chociaż ją słyszeliśmy w niedzielę, to niech ona wróci do nas jeszcze głębiej. I uwaga, coś, co dla mnie jest bardzo ważne w ćwiczeniach duchowych Ignacego, warto przy kolejnej lekturze tego samego tekstu zatrzymywać się nad tym, co jest dla mnie trudne, czego nie rozumiem albo co mnie drażni, z takim pytaniem, dlaczego takie emocje się we mnie pojawiają, bo tam może być bardzo ciekawy materiał do pracy nad sobą. A więc powtóreczki z takim akcentem na to, co jest dla mnie trudne w danym tekście i nad tym się zastanawiam i nad tym siedzę na modlitwie z Panem Jezusem z takim pytaniem, co Bóg albo co ja sam sobie próbuję powiedzieć przez tą trudność, którą właśnie przeżywam. Dobrej środy Wam życzę. Do zobaczenia.